Witam serdecznie wszystkich na moim kanale. Chciałem Wam dzisiaj zaprezentować kilka takich ważnych informacji odnośnie sterownika świec żarowych. Tak on właśnie wygląda. Występuje w B M W, w Mercedesie, podejrzewam, że też w innych samochodach. Najczęściej jest to produkcja Beru, występują czterocylindrowe, sześciocylindrowe, ale do rzeczy. Wygląda to tak. Mamy tutaj dwa złącza, jedna taka szeroka wtyczka, tam są świece, zasilanie sterownika oraz jedna taka duża. Tutaj przychodzi stały plus, który jest podpinany do alternatora. I jeśli wymieniacie sobie taki sterownik, czy diagnozujecie, to zwróćcie bardzo, proszę Was o uwagę na ten właśnie przewód, bo bardzo często jest on uszkodzony, ta wtyczka jest w zasadzie gniazdo jest wypalone, no i przez to mamy niekontakt, no i potem sam sterownik może nie działać prawidłowo, zarówno może sam się nie uruchamiać, może też nie grzać świec przez to lub słabo grzać te świece, więc zwróćcie na to uwagę. No ale do rzeczy. Przejdźmy teraz, e, że tak powiem, do schematu, czyli jak to wszystko działa, jak to jest wszystko podłączone. I teraz tak. E, ta duża wtyczka, o której Wam mówiłem, jest tutaj. Widzimy tutaj, że to pięknie idzie sobie do plusa baterii, czyli to jest po prostu połączone z alternatorem, gdzie jest stały plus. E, tutaj mamy teraz tak, tutaj mamy zasilanie sterownika, jest ono prawdopodobnie przez zapłon i bezpiecznik, tu mamy dwadzieścia amperów. E, do tego mamy tutaj masę na sterownik, natomiast tą masą już steruje nam sterownik silnika, więc tutaj w zależności od tego, czy sterownik chce to uruchomić, czy nie, to po prostu pojawia się tutaj masa. Tutaj mamy dodatkowy pin do linii danych, to te podejrzewam, że to idzie magistralą L I N. No i potem już mamy same świece, jedynka, dwójka, trójka, czwórka, piątka i szóstka. I zasadniczo tyle, bo większość innych, inne piny już nie są używane tutaj. No. Jeśli chodzi o, o podłączenie tego, to tak to właśnie wygląda. Jakbyście chcieli sobie na sterowniku popatrzeć, to tutaj właśnie mamy ten do alternatora, do zasilania. Tutaj te pierwsze cztery piny to są pierwsze cztery świece, siódmy, ósmy to jest piąta i szósta świeca. Potem mamy pin piąty i pin szósty, to jest właśnie zasilanie już sterownika. No i zasadniczo jeszcze jeden właśnie do tej magistrali, a reszta zasadniczo nas nie interesuje, bo podejrzewam, że nawet to nie jest używane. Dobra, teraz tak, jak sobie sprawdzić taki sterownik? Zaraz Wam to zademonstruję.
Słuchajcie, nie wiem, czy to będzie widać, ale bierzecie sobie taki miernik, ustawiacie sobie go na przykład na dwa tysiące ohmów, dwa kiloomy i teraz tak, czarną tutaj końcówkę, przewód podpinacie sobie do tego dużego złącza, gdzie normalnie idzie plus i lecicie dalej po świecach. Lecimy jedyneczkę. Mamy tam pięćset czterdzieści ohmów, jest ok. Dwójeczka jest, trójeczka jest, czwóreczka jest. To jest sześciocylindrowy, więc tutaj jeszcze siedem, czyli to była piąta świeca i szósta świeca. I w przypadku czegoś takiego mamy pewność, że to jest sprawne. Natomiast jeśli byście wcale nie mieli tych przejść, to prawdopodobnie jest uszkodzone tutaj połączenie tego głównego plusa. Albo jeśli nie macie na którejś tam świecy, to jest po prostu uszkodzone połączenie na tym konkretnym kanale, na tej konkretnej świecy. Więc no, wtedy niestety trzeba rozebrać ten sterownik. Trzeba tutaj tą obudowę rozkleić, wykopać ten po prostu żel, który to jest zalane. No i poprawić te połączenia lub wymienić te połączenia. Różne są techniki, różne druty używają. Jedni używają drutów takich srebrzanki, na przykład czegoś takiego, tak jak w oryginale. Inni używają zwykłych takich przewodów typu linka. Każde rozwiązanie jest dobre, ważne, żeby to po prostu poprawić. To po prostu się obrywa z racji wieku, z racji drgań, przecież to mamy diesla, mocno to wszystko drży, więc kwestia czasu, jak to się podda. Także słuchajcie, jeszcze taka ciekawostka. Na potrzeby własne tego filmiku zbudowałem sobie taki prosty tester. Wprawdzie tutaj uruchomię go teraz na cztery, z tego względu, że mam troszkę za słaby zasilacz i nie chce mi startować z sześcioma, ale zobaczycie, jak to działa. Dosyć fajnie to wygląda, bo on ma takie jakby trzy etapy, no ale sami zobaczcie. Nie wiem, czy to na nagraniu było widać. Generalnie na początku nam się świeci przez chwilkę tak mocno, słabiej i potem jest już tylko takie, o, tutaj widać teraz fajnie, takie podtrzymanie. Także dzięki za uwagę, trzymajcie się.